Księga Przysłów, rozdział drugi. Synu mój, jeśli przyjmiesz moje słowa i zachowasz u siebie moje przykazania, nastawiając swego ucha na mądrości i nakłaniając swe serce ku rozumowi. Tak, jeśli przywołasz roztropność i swoim głosem wezwiesz rozum, jeśli będziesz jej szukać jak srebra i poszukiwać jej jak ukrytych skarbów, wtedy zrozumiesz bojaźń Pana i dojdziesz do poznania Boga. Pan bowiem daje mądrość, z jego ust pochodzi wiedza i rozum. On zachowuje prawdziwą mądrość dla prawych, on jest tarczą dla tych, którzy postępują uczciwie. Strzeże ścieżek sądu i chroni drogę swoich świętych. Wtedy zrozumiesz sprawiedliwość, sąd, prawość i wszelką dobrą ścieżkę. Gdy mądrość wejdzie do twojego serca i wiedza będzie miła twojej duszy, wtedy rozwaga będzie cię strzegła i rozum cię zachowa. By uwolnić cię od złej drogi i od człowieka, który mówi przewrotnie, od tych, którzy opuszczają ścieżki prawości, żeby chodzić drogami ciemności, którzy się radują, gdy czynią zło, a cieszą się w złośliwej przewrotności, których ścieżki są kręte i sami są przewrotni na swoich drogach. Aby cię uwolnić od cudzej kobiety, od obcej, która pochlebia łagodnymi słowami, która opuszcza przewodnika swojej młodości i zapomina o przymierzu swojego Boga. Bo jej dom chyli się ku śmierci, a jej ścieżki ku umarłym. Nikt z tych, którzy do niej wchodzą, nie wraca, ani nie trafia na ścieżkę życia. Abyś chodził drogą dobrych i przestrzegał ścieżek sprawiedliwych, prawi bowiem będą mieszkali na ziemi i nienaganni na niej pozostaną. Amen.